Witajcie widzowie na kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj nie jesteśmy na takim zwykłym odcinku, bo dzisiaj widzicie, że jakoś trochę inaczej wyglądam. Nie jestem kwadratowy dzisiaj jakoś. Schudłem. Nie jestem też kurczakiem. Dzisiaj jesteśmy w Robloxie w Space Tycoon. Nie, w UFO Tycoon to jest. Nie Space, tylko UFO. Dobra, widzowie, zaczynam. Tutaj już sobie coś zacząłem, postawimy sobie tylko dropera. Chyba zbiera się. Halo. A, tak, zbiera się. Zobaczymy, co mogę kupić. Chyba tam możemy coś kupić, widzowie. Find button. Tutaj już możemy sobie trochę zebrać tych pieniędzy. Idziemy tam, widzowie, do kolejnego teraz. Halo! Puśćcie mnie! Kolejny komputerek chyba. Idziemy dalej, widzowie, tylko sobie zbiorę przy okazji pieniądze. Drugi dropper. Hurra, ulala. Żeby nie mogli stawiać ściany. Możecie zapytać, możecie mi napisać w komentarzu, czy lubicie takie odcinki z Robloxa, czy wam się podobają. Bo tak na szybko tak znalazłem taki Tycoon. To powiem, czemu nie? Tutaj możemy sobie coś kupić, tutaj jakieś roślinki, tak, tak, tak. Idziemy też tutaj. Chyba mi nas dobrze idzie, widzowie. <clears throat> To jest w ogóle drugi odcinek na tym kanale dzisiaj, bo pierwszy, bo to nagrywam na zapas. Później pojedzie, jak będziemy jakiś statek, to później do kogoś polecimy. To jest tostem na głowie, no to jest tostem na głowie bym chciał polecieć. <clears throat> Sorry, widzowie, ja jestem trochę chory, trochę tak. A co ja w ogóle kupiłem? Co ja kupiłem? No tutaj mamy trochę pieniędzy. Szybciej pieniądze spadajcie. O! No, będziemy teraz tutaj. <laughs> To chyba drugi komputerek. Tutaj skupiliśmy drugi komputerek. <clears throat> Tutaj będziemy chyba wlatywać.
To dropper kolejny warto by było kupić też. Droperek. Jej. To był Upradger chyba. <clears throat> Przepraszam widzowie, ale trochę mam chrypę. O, ile pieniędzy. Bogactwo normalnie, widzowie. Tam możemy coś kolejnego kupić, bo widzę tam. Za 65 i co to jest? Mega Power Generator. Wow. Jakiś generator power. Power generator jakiś. To już możemy jakiś komputer kupić, a bardziej mnie interesuje ten power generator. Nawet fajnie wygląda. O, ile kasy w ogóle tu się nie zbiera? Czyli tu sobie zbiorę i tam sobie teraz tu. To możemy zrobić u Pradgera. To możemy ulepszyć nasz dropper. <clears throat> No bez trochę kasy. O, tyle wystarczy, widzowie, prawda? Co to kupiłem? O, schody! Nie pogadasz. Schody mam teraz. Przejdę tak, zobaczyć, co możemy się kupić tutaj. Oprócz tej jednej ścianki nie widzę nic i oprócz tego. <clears throat> No teraz kupimy tą platformę. On już się zaczyna coś ładnego tutaj robić. Ładna baza tutaj się tworzy. Tutaj zbieramy znowu. No stówka by się to przydała. O co w ogóle jest w sklepie? Wszystko za Robux. Jeszcze trochę. Ostatnie teraz przejście. I idziemy teraz to kupić, widzowie.
Nie pogardzę taką maszyną jakąś. To jest maszyna taka, no bo tam gdzie są jedzenie i picia. W tej maszynie są zawsze. No jak to się nazywa? To jest automat. No bo jeszcze trochę. Muszę tylko na dole najpierw. Na początku skończyć, żeby później nie było. Najwyżej to będą dwa odcinki dzisiaj z tego, albo jutro będzie jeden z tego. Dzisiaj nie dokończyłem całego. Co ja kupiłem? Halo. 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 <clears throat> Dobra, widzowie. Tak źle mnie idzie. Już? O, to speed boosta mi dało. Fajnie. Nie spodziewałem się, ale tego. Dobra, idziemy do góry. Możemy kupić mini generator. Już nas stać, widzowie. Idziemy po mini generator. Szybko. To trochę reaguje, prawda, widzowie? To tą platformę możemy kupić. To nie to. Całkiem sprawnie to idzie. Teraz idziemy kupić tą largę, tą platformę teraz idziemy kupić. Uuu, rara. Jest bardzo sympatyczne rzeczy tutaj można kupić na pewno. Sobie pokupujemy sobie już to, co na to nas stać. Tu. Tutaj. Tak będziemy sobie po prostu chodzić i będziemy to wszystko kupować tutaj po kolei. Może nam się uda dzisiaj w jednym odcinku dokończyć cały Tycoon. No fajnie by powiedział, nie powiem. No fajnie by było. <laughs> Fajnie bym powiedział, nie powiem. To ja jestem normalnie mądry.
115 teraz, widzowie. Szybko, szybko, szybko. Idziemy szybko. Może możemy tutaj kupić, może będziemy mogli już kupować statki. Ua. Zaczynam się już robić te rzeczy trochę drogie. Nie powiem. Ale raczej tego nie dokończymy dzisiaj. Widzowie, najwyżej jutro będzie z tego kolejny odcinek, jak będziecie chcieli. O, upradger możemy kupić. To nazbieram sobie na niego, bo taki upradger się zawsze przyda. Idealnie mamy chyba. O, też się dużo zarabia. Szybko idziemy, bo chyba już nas stać na to. To już 200 kosztuje rzeczy? Jezu, jakie to jest drogie! Wszystko tutaj teraz. Kolejne sobie kupimy tutaj. Na to już nas nie stać. Teraz to drogi, teraz tego kolektora kupimy.
Widzowie, i w ogóle możecie napisać, czy wam się podobają te moje filmiki. Hoverbike. No tutaj zbieramy. Musimy dzisiaj jeden pojazd. Jak będziemy dzisiaj jeden pojazd, to kończymy ten odcinek, widzowie. Nazbieramy i kończymy ten odcinek dzisiaj. Lecimy, lecimy, lecimy. Już tak niedużo nam zostało. Można tak powiedzieć. Może tu będą kolejne platformy. Nie, chyba nie. Oby tak było. Czy trochę, jeszcze trochę? O, stać nas. Oh yeah. Oh yeah. Lecimy! Mogę latać? Ja nie mogę latać! Nie mogę na razie, widzowie!